Proszę panią Anię Siekierską o dokonanie prezentacji bydła ras mlecznych, a hodowców o wprowadzenie zwierząt na ring pojedynczo w ustalonej kolejności.
Serdecznie witam Państwa. Proszę hodowców o zaprezentowanie nagrodzonych zwierząt, zwierząt, które uzyskały tytuły czempiona. Bardzo proszę na ring w kategorii najmłodszych jałowic w wieku od 10 do 11 miesięcy rasy polskiej holsztyńsko-fryzyjskiej tytuł czempiona zdobyła jałowica Dalmatyka, której właścicielem jest Ośrodek Hodowli Zarodowej w Garzynie. W kategorii o 2 miesiące starszych jałowic hodowlanych rasy polskiej holsztyńsko-fryzyjskiej, a więc urodzonych, mających w tej chwili między 12 a 13 miesięcy, to jałowica Agata urodziła się i została wyhodowana również w Ośrodku Hodowli Zarodowej w Garzynie. Witamy na ringu kolejną jałowicę, która uzyskała tytuł czempiona. Jest to Mikawa 42, pochodząca po Buchaju Winbrook, wyhodowana i przywieziona tutaj przez stadninę koni Nowe Jankowice. W kategorii jałowic hodowlanych w wieku od 16 do 18 miesięcy rasy polskiej holsztyńsko-fryzyjskiej odmiany czarno-białej zwyciężyła jałowica Łoza z numerem katalogowym 109. Właścicielem tej jałowicy jest przedsiębiorstwo rolniczo-hodowlane Gałopol w Gałowie. W tej kategorii wiekowej, a więc przypomnę od 16 do 18 miesięcy, była również oceniana stawka jałowic odmiany czerwono-białej. I w tej kategorii jałowica o numerze katalogowym 125 Raba, która zwyciężyła, otrzymała tytuł czempiona, przyjechała z ośrodka hodowli zarodowej w Kamieńcu Ząbkowickim. Brawa dla kolejnego czempiona. A my już powitamy na ringu jałowicę hodowlaną, która tutaj wystąpi w podwójnej roli, mianowicie otrzymała tytuł czempiona i również super czempiona w kategorii jałowic rasy polskiej holsztyńsko-fryzyjskiej. To jałowica o imieniu Obca, O numerze katalogowym 134, której hodowcą i właścicielem jest przedsiębiorstwo rolniczo-hodowlane Gałopol w Gałowie. Kolejna kategoria jałowic to jałowice w wieku od 22 do 24 miesięcy i tutaj również były dwie podgrupy. Pierwsza na ringu ukazuje się jałowica Kwinta Trzecia, która otrzymała tytuł czempiona w odmianie czarno-białej. Przyjechała do nas z gospodarstwa rolnego w Międzychodzie. Czerwono-białe jałowice w tej kategorii były również prezentowane w mniejszej ilości, ale również mamy tutaj wspaniałego czempiona. Jest to Cera 50, która dla swojego hodowcy, a jest nim Ośrodek Hodowli Zarodowej, zdobyła tytuł czempiona. A my już, szanowni państwo, powitamy na ringu pierwszą przedstawicielkę krów rasy polskiej holsztyńsko-fryzyjskiej. To pierwiastka o nazwie Zorba druga, która ten zaszczytny tytuł uzyskała dla przedsiębiorstwa rolniczo-hodowlanego Gałopol w Gałowie. Kolejna grupa krów to krowy w drugiej laktacji rasy polskiej holsztyńsko-fryzyjskiej odmiany czarno-białej. I w tej kategorii największym zwycięzcą, a więc czempionem, okazała się krowa Janka, którą wyhodował i przywiózł tutaj Ośrodek Hodowli Zarodowej w Garzynie. Proszę o ogromne brawa. Tym bardziej, drodzy Państwo, że krowa ta uzyskała również tytuł superczempiona w kategorii krów rasy polskiej holsztyńsko-fryzyjskiej, a więc najpiękniejsza krowa tej rasy. Najstarsze krowy rasy polskiej holsztyńsko-fryzyjskiej były oceniane w kategorii trzeciej laktacji i starszych. I tu, drodzy Państwo, sytuacja powtórzyła się dla Garzyna, a mianowicie tytuł czempiona uzyskała Agata, będąca w trzeciej laktacji. Spośród 12 krów rasy polskiej holsztyńsko-fryzyjskiej odmiany czerwono-białej najlepszą okazała się Rosa 19, którą w tej chwili widzimy pokazującą się już i wchodzącą na ring. Rosa uzyskała tytuł czempiona dla Ośrodka Hodowli Zarodowej w Osięcinach. Wielkie brawa!
A my już, drodzy Państwo, powitamy na ringu naszego wielokrotnego już czempiona, pana Jana Solarczyka z Wróblówki, który wprowadza na ring krowę o wdzięcznym imieniu Bonita. Wielkie brawa dla hodowcy. Jest to champion w kategorii krów rasy polskiej czerwonej. Kolejna kategoria krów, którą chcemy Państwu zaprezentować, to rasa Jersey. Przepiękną przedstawicielką tej rasy okazała się wielokrotnie już nagrodzona Jerzyna 44, która przyjechała do nas ze stadniny koni w Michałowie. Kolejną i ostatnią już krową, która zdobyła tytuł czempiona, a którą mamy zaszczyt Państwu przedstawić, to krowa Baltona rasy simentalskiej, którą przywiózł do nas z Podkarpacia pan Jerzy Stączek z Jaćmierza i zwyciężył, otrzymał tytuł czempiona.
Proszę o wręczenie dyplomów wraz z trofeum przez podsekretarza stanu w Ministerstwie Rolnictwa i Rozwoju Wsi panią Zofię Szalczyk. Proszę wiceprezesa Zarządu Międzynarodowych Targów Poznańskich pana Tomasza Kobierskiego oraz proszę prezydenta Polskiej Federacji Hodowców Bydła i Producentów Mleka pana Leszka Hądzlika, który ufundował puchary dla wszystkich czempionów.